Witam, nazywam się Bachewicz Karol i jestem programistą Stowarzyszenia Talent. Chciałbym zaprezentować, jak nauczyciele mogą zarządzać uczniami przypisanymi do szkoły. Z górnej belki bądź z menu znajdującego się po lewej stronie wybieramy szkołę. Automatycznie zostajemy przekierowani do widoku, gdzie wyświetlane są podstawowe dane szkoły oraz jej status. Widzimy również cztery karty, gdzie są wszyscy uczniowie przypisani do szkoły oraz kartę z osobami, które są oczekujące, gdzie można ich zatwierdzić. Tak samo również można postąpić z osobami zablokowanymi. No i ostatnia zakładka to zakładka drużyny, gdzie widzimy wszystkie drużyny przypisane do naszej szkoły, widzimy również jej status, można sprawdzić uczniów przypisanych do drużyny, w którym konkursie znajduje się drużyna oraz możemy ją potwierdzić, zablokować, usunąć bądź odblokować. Dziękuję za wysłuchanie.